Kontrola bez przemocy. Dlaczego system nie musi już straszyć, żeby nami sterować? Przez większość historii władza kojarzyła się z przemocą, z rozkazem, z karą. Ale dziś najskuteczniejsze systemy nie muszą już straszyć. Nie zamykają, nie zabraniają, nie krzyczą. Działają ciszej. Zamiast zmuszać, oferują wygodę. Zamiast karać, nagradzają. Zamiast odbierać wolność wprost, stopniowo zmieniają to, co uznajemy za normalne. Ten film nie jest o jednym kraju ani o jednym systemie. Jest o mechanizmie, który działa wszędzie tam, gdzie uwaga staje się walutą, a komfort zastępuje przymus. Jeśli kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś kieruje twoimi reakcjami, zanim zdążysz je przemyśleć, to ten film jest właśnie o tym. Dlaczego strach przestał być skuteczny? Przez większą część historii władza opierała się na strachu. Kara, przemoc i przymus były prostymi, ale skutecznymi narzędziami. Człowiek robił to, czego od niego oczekiwano, bo bał się konsekwencji. Ten model był czytelny i brutalny, ale miał jedną poważną wadę. Strach zawsze rodzi opór. Im silniejszy przymus, tym większa potrzeba buntu. Nawet jeśli bunt nie był natychmiastowy, narastał z czasem. Historia pełna jest przykładów systemów, które upadały właśnie dlatego, że zbyt mocno polegały na sile. Przemoc jest kosztowna. Wymaga zasobów, kontroli i ciągłego nadzoru. W pewnym momencie okazało się, że istnieje skuteczniejsza droga. Zamiast zmuszać ludzi do posłuszeństwa, można stworzyć warunki, w których sami będą robić to, co system uznaje za pożądane. Bez strachu, bez kar, bez widocznej presji. To nie oznacza, że przemoc zniknęła z historii. Oznacza tylko, że przestała być głównym narzędziem. Stała się ostatecznością, a nie fundamentem. Człowiek, który nie czuje się zagrożony, jest spokojniejszy. A spokojny człowiek rzadziej kwestionuje rzeczywistość. Zamiast walczyć, zaczyna się dostosowywać. Nie dlatego, że musi. Dlatego, że tak jest łatwiej. I właśnie w tym momencie zaczyna działać nowy mechanizm kontroli. Mechanizm, który nie potrzebuje strachu, bo opiera się na czymś znacznie trwalszym. Na przyzwyczajeniu. Przemoc zawsze zostawia ślad. Każdy system oparty na sile zostawia po sobie ślad. W ludziach, w pamięci, w języku. Nawet jeśli przez jakiś czas działa skutecznie, koszt psychologiczny i społeczny zawsze wraca. Strach niszczy zaufanie, a bez zaufania żadna struktura nie jest stabilna na dłuższą metę. Ludzie zmuszeni do posłuszeństwa nie przestają myśleć. Myślą inaczej. Uczą się ukrywać. Uczą się omijać. Uczą się grać z systemem, zamiast w nim funkcjonować.
To sprawia, że przemoc paradoksalnie osłabia kontrolę, którą miała zapewniać. Władza, która musi ciągle karać, przyznaje tym samym, że jej mechanizm nie działa naturalnie, że wymaga ciągłego nacisku. A to jest sygnał słabości, nie siły. Dlatego systemy, które chcą przetrwać długo, zaczynają szukać innych rozwiązań. Takich, które nie zostawiają widocznych ran. Takich, które nie budzą otwartego sprzeciwu. Takich, które działają w ciszy. Najlepszym narzędziem kontroli nie jest strach, tylko normalność. Jeśli coś jest postrzegane jako naturalny element życia, przestaje być kwestionowane. Nie trzeba go bronić ani tłumaczyć. Ono po prostu jest. I właśnie dlatego przemoc została w wielu miejscach zastąpiona przez coś znacznie subtelniejszego. Przez środowisko, które samo prowadzi człowieka w określonym kierunku, bez konieczności używania siły. Komfort jako narzędzie władzy. Komfort to jedno z najsilniejszych narzędzi wpływu, jakie istnieją. Człowiek naturalnie dąży do tego, co wygodne, szybkie i przewidywalne. Nie dlatego, że jest słaby. Dlatego, że jego mózg został zaprojektowany tak, by oszczędzać energię. System, który oferuje komfort, nie musi niczego wymuszać. Wystarczy, że sprawi, iż alternatywa będzie bardziej męcząca, bardziej czasochłonna, bardziej niewygodna. Gdy coś działa płynnie i bez wysiłku, rzadziej zadajemy pytania o to, jak działa. Komfort usypia czujność, tworzy poczucie bezpieczeństwa, nawet jeśli to bezpieczeństwo jest powierzchowne. To właśnie dlatego nowoczesne mechanizmy kontroli tak rzadko wyglądają jak kontrola. Wyglądają jak ułatwienie życia, jak pomoc, jak postęp. Człowiek, który czuje się komfortowo, nie szuka zmiany. Nie dlatego, że nie widzi problemów, ale dlatego, że koszt ich rozwiązania wydaje się zbyt wysoki. Po co coś zmieniać, skoro da się funkcjonować bez większego wysiłku? I w tym miejscu komfort zaczyna pełnić rolę filtra. Oddziela to, co wygodne, od tego, co prawdziwe. Oddziela refleksję od reakcji. Oddziela wybór od nawyku. Kontrola oparta na komforcie nie potrzebuje rozkazów. Działa przez architekturę codzienności. Przez to, co jest dostępne, szybkie i nagradzane. Reszta stopniowo znika z pola widzenia. Nagroda zamiast kary. Kara uczy unikania. Nagroda uczy powtarzania. To jedna z najprostszych zasad psychologii behawioralnej. I jednocześnie jedna z najpotężniejszych. System, który nagradza określone zachowania, nie musi karać za inne. Wystarczy, że stworzy środowisko, w którym opłaca się robić jedno, a nie opłaca się robić czegoś innego. Bez zakazów, bez sankcji, bez konfliktu. Nagroda działa subtelnie, daje pozytywne wzmocnienie. Sprawia, że człowiek sam chce wracać do określonych schematów.
I co ważne, nagroda nie musi być materialna. Może mieć formę uwagi, akceptacji, widoczności albo poczucia przynależności. W świecie, w którym uwaga stała się walutą, nagrody są niemal niewidoczne. Pojawiają się szybko i znikają równie szybko. Ale mózg zapamiętuje wzorzec. Reagujesz w określony sposób. Otrzymujesz wzmocnienie. Chcesz to powtórzyć. To nie jest manipulacja w klasycznym sensie. To mechanizm uczenia się. Problem pojawia się wtedy, gdy człowiek przestaje zauważać, że jego zachowanie jest kształtowane przez system nagród, a nie przez świadomy wybór. Kara budzi sprzeciw. Nagroda budzi lojalność. I właśnie dlatego nowoczesne systemy kontroli znacznie częściej sięgają po marchewkę niż po kij. Uwaga jako nowa forma pracy. Przez długi czas praca kojarzyła się z wysiłkiem fizycznym lub intelektualnym. Dziś coraz częściej pracujemy czymś innym – własną uwagą. Każda sekunda skupienia stała się zasobem. Czymś, co można mierzyć, analizować i monetyzować. Uwaga przestała być czymś prywatnym. Stała się częścią systemu. To fundamentalna zmiana. Bo jeśli uwaga jest zasobem, to wszystko zaczyna o nią walczyć. Informacje, rozrywka, emocje, konflikty. Nie po to, by coś wyjaśnić, ale po to, by zatrzymać cię na dłużej. W takim środowisku kontrola nie polega na ograniczaniu dostępu do informacji. Polega na ich nadmiarze, na ciągłym przeciążeniu, na sprawieniu, że trudno jest się zatrzymać i pomyśleć. Zmęczony umysł nie analizuje. Reaguje, a reakcja jest przewidywalna. I właśnie dlatego uwaga stała się jedną z najcenniejszych form pracy. Pracujesz, nawet gdy masz wrażenie, że tylko konsumujesz. Twoje reakcje, wybory i emocje zasilają mechanizm, który uczy się coraz szybciej. Kontrola nie musi już przychodzić z zewnątrz. Wystarczy, że działa poprzez to, na co patrzysz i jak długo tam zostajesz. Dlaczego uczestniczymy dobrowolnie? Jednym z najczęstszych błędów w myśleniu o kontroli jest założenie, że ludzie muszą być do czegoś zmuszani. Tymczasem wiele współczesnych mechanizmów działa właśnie dlatego, że nie wymagają przymusu. Opierają się na dobrowolnym uczestnictwie, na poczuciu, że to my podejmujemy decyzje. Człowiek chętniej angażuje się w coś, co daje mu natychmiastową odpowiedź. Widoczność. Reakcję. Potwierdzenie, że istnieje i jest zauważony. To nie są próżne potrzeby. To podstawowe elementy psychologii społecznej. System, który potrafi je dostarczać, nie musi nikogo popychać. Dobrowolność ma ogromną zaletę z punktu widzenia kontroli. Usuwa opór. Jeśli sam wybierasz uczestnictwo, nie czujesz, że ktoś ci coś narzuca.
A jeśli nie czujesz przymusu, rzadziej zadajesz pytania o sens i konsekwencje. W tym mechanizmie kluczowe jest środowisko. Nie decyzja jednostki, ale to, jakie decyzje są najłatwiejsze. Jeśli określone zachowania są nagradzane szybciej, częściej i bardziej widocznie, zaczynają dominować. Alternatywy nie znikają. Po prostu stają się mniej atrakcyjne. To sprawia, że człowiek nie czuje się kontrolowany. Czuje się aktywny, zaangażowany, obecny. A system działa w tle, zbierając dane, reakcje i wzorce. Dobrowolność nie oznacza wolności od wpływu. Oznacza tylko brak poczucia presji. A to właśnie brak presji czyni mechanizm tak skutecznym. Bo gdy coś wydaje się naturalne, przestajemy to analizować. Przeciążenie zamiast cenzury. W klasycznym rozumieniu kontrola informacji polegała na ich ograniczaniu, na zakazach, na usuwaniu treści, na cenzurze. Dziś coraz częściej działa odwrotnie. Informacji nie brakuje. Jest ich za dużo. Przeciążenie poznawcze to stan, w którym umysł przestaje selekcjonować świadomie. Zaczyna reagować automatycznie. Wybiera to, co głośniejsze, bardziej emocjonalne, prostsze. Nie dlatego, że jest ważniejsze. Dlatego, że łatwiej się przebija. W takim środowisku nie trzeba niczego ukrywać. Wystarczy zagłuszyć. Prawda nie musi zniknąć. Wystarczy, że stanie się jedną z wielu równorzędnych narracji. Bez hierarchii, bez kontekstu, bez czasu na refleksję. Człowiek przeciążony informacją nie szuka głębi, szuka ulgi. Czegoś, co da szybkie poczucie zrozumienia, nawet jeśli to złudzenie. Nawet jeśli to uproszczenie. I właśnie dlatego przeciążenie jest tak skutecznym narzędziem. Nie wywołuje sprzeciwu, wręcz przeciwnie. Jest często mylone z wolnością, z dostępem, z pluralizmem. Problem w tym, że dostęp bez zdolności selekcji nie daje realnej kontroli. Daje chaos. A chaos sprzyja temu, kto potrafi nim zarządzać. W świecie nadmiaru informacji kontrola polega na kształtowaniu tego, co przyciąga uwagę, a nie na blokowaniu treści. To subtelna, ale fundamentalna zmiana. Zmęczony umysł nie stawia oporu. Zmęczenie poznawcze to stan, w którym człowiek traci zdolność długotrwałej koncentracji i analizy. Nie znika inteligencja. Znacząco spada jednak gotowość do wysiłku myślowego. Gdy umysł jest zmęczony, decyzje stają się prostsze, bardziej impulsywne, oparte na skrótach.
To naturalny mechanizm obronny. Mózg oszczędza energię. Problem pojawia się wtedy, gdy zmęczenie przestaje być chwilowe, a staje się normą. Gdy nie ma momentów ciszy, gdy bodźce następują jeden po drugim, gdy uwaga jest nieustannie rozrywana. W takim stanie człowiek rzadziej kwestionuje to, co widzi. Rzadziej wchodzi w głęboką analizę. Reaguje szybciej, ale płycej. A płytkie reakcje są bardziej przewidywalne. Zmęczony umysł nie szuka prawdy, szuka końca napięcia. Szuka bodźca, który na chwilę odciąży. I to właśnie w tym momencie staje się najbardziej podatny na wpływ. Nie potrzeba zakazów. Nie potrzeba rozkazów. Wystarczy środowisko, które nie daje odpoczynku. Bo odpoczynek sprzyja refleksji, a refleksja sprzyja niezależności. Zmęczenie nie jest błędem systemu. Jest jego naturalnym skutkiem, a czasem także warunkiem skutecznego działania. Dlaczego bunt bywa nieskuteczny? Intuicyjnie wydaje się, że bunt jest przeciwieństwem kontroli, że sprzeciw automatycznie oznacza niezależność. Tymczasem w wielu przypadkach bunt również może stać się częścią mechanizmu. Systemy oparte na uwadze nie boją się konfliktu. Konflikt generuje reakcje, emocje, zaangażowanie, a to wszystko zasila mechanizm. Bunt, który nie prowadzi do refleksji, ale tylko do eskalacji emocji, często wzmacnia to, przeciwko czemu się buntuje. Nie dlatego, że jest zły, dlatego, że działa na tych samych zasadach. Jeśli sprzeciw polega wyłącznie na reakcji, a nie na zrozumieniu procesu, staje się przewidywalny. A przewidywalność jest łatwa do zarządzania. To nie oznacza, że sprzeciw nie ma sensu. Oznacza tylko, że bunt bez świadomości mechanizmu rzadko prowadzi do realnej zmiany. Często kończy się zmęczeniem, frustracją i powrotem do punktu wyjścia. System nie musi uciszać buntu. Wystarczy, że pozwoli mu istnieć w formie, która nie zagraża jego fundamentom. Co realnie daje świadomość? Świadomość nie jest magicznym narzędziem. Nie daje kontroli nad światem. Nie chroni przed każdym wpływem. Nie sprawia, że nagle stajemy się niezależni od otoczenia. Daje coś innego. Moment zatrzymania. Świadomość pozwala zauważyć proces, zanim zamieni się w reakcję. Pozwala dostrzec, że coś przyciąga uwagę nieprzypadkowo. Że coś wywołuje emocje, zanim pojawi się myśl. To niewielka przestrzeń, ale wystarczająca, by pojawił się wybór. Nie chodzi o to, by wyjść z systemu. To często niemożliwe.
Chodzi o to, by przestać działać wyłącznie automatycznie, by od czasu do czasu zadać pytanie, dlaczego to przyciąga moją uwagę? Dlaczego reaguję w ten sposób? Kto na tym zyskuje? Świadomość nie usuwa mechanizmów, ale zmienia relacje z nimi. A zmiana relacji to pierwszy krok do realnej sprawczości. I właśnie dlatego ten kanał nie obiecuje rewolucji. Obiecuje zrozumienie. A zrozumienie, choć ciche, bywa najpotężniejszym narzędziem, jakie mamy. Normalność jako najsilniejszy mechanizm. Najskuteczniejsze systemy wpływu nie działają przez nadzwyczajne środki. Działają przez normalność. Przez to, co powszednie, powtarzalne i oswojone. To, co staje się codziennością, przestaje być zauważane. A to, co nie jest zauważane, nie budzi oporu. Normalność nie wymaga uzasadnienia. Nie trzeba jej bronić ani tłumaczyć. Po prostu jest. Człowiek funkcjonuje w niej automatycznie, bez ciągłego zadawania pytań. I właśnie dlatego normalność staje się tak potężnym narzędziem. Zmiany wprowadzane powoli rzadko są odbierane jako zagrożenie. Każdy kolejny krok wydaje się niewielki, logiczny, często nawet wygodny. Dopiero z perspektywy czasu widać, jak bardzo przesunęły się granice. System, który potrafi przekształcić swoje reguły w codzienny krajobraz, nie musi już niczego egzekwować. Człowiek sam zaczyna ich pilnować, bo odejście od normy wiąże się z dyskomfortem. A dyskomfort jest czymś, czego naturalnie unikamy. Normalność działa jak filtr. Oddziela to, co uznawane za rozsądne, od tego, co wydaje się przesadą lub problemem. Z czasem pytania, które kiedyś były naturalne, zaczynają brzmieć dziwnie, a rzeczy, które kiedyś budziły sprzeciw, stają się neutralne. To właśnie dlatego normalność jest jednym z najcichszych, ale też najtrwalszych mechanizmów wpływu. Nie potrzebuje emocji, nie potrzebuje konfliktu. Wystarczy czas. Język, który ogranicza myślenie. Myślenie odbywa się w języku. To nie jest metafora. To fakt. To, jakich słów używamy, wpływa na to, jakie pojęcia są dla nas dostępne. A jeśli czegoś nie potrafimy nazwać, trudniej jest to zauważyć, a jeszcze trudniej zakwestionować. Gdy język zostaje uproszczony, myślenie również się upraszcza. Złożone procesy zaczynają być opisywane skrótami. Kategorie zastępują opisy. Emocjonalne etykiety wypierają analizę. Nie chodzi o to, że ktoś zakazuje określonych słów. Często wystarczy, że pewne pojęcia przestają być używane, znikają z codziennego obiegu, stają się niepraktyczne, niewygodne albo niezrozumiałe.
W takim środowisku rozmowa traci głębię. Zamiast wymiany argumentów pojawiają się reakcje. Zamiast pytań pojawiają się deklaracje. Język przestaje służyć zrozumieniu. Zaczyna służyć pozycjonowaniu się wobec innych. To bardzo wygodne z punktu widzenia systemu, bo język oparty na skrótach i emocjach jest łatwiejszy do przewidywania. A przewidywalność oznacza możliwość wpływu. Człowiek, który operuje uproszczonym językiem, rzadziej widzi niuanse. A brak niuansów sprzyja prostym narracjom, nawet jeśli rzeczywistość jest znacznie bardziej złożona. Samokontrola zamiast nadzoru. Jednym z największych osiągnięć nowoczesnych mechanizmów wpływu jest przeniesienie kontroli do wnętrza człowieka. Zamiast zewnętrznego nadzoru pojawia się samokontrola. Zamiast obserwatora pojawia się wewnętrzny regulator. Człowiek zaczyna sam pilnować swoich reakcji, zachowań i wypowiedzi. Nie dlatego, że ktoś mu to nakazuje, ale dlatego, że tak jest bezpieczniej, wygodniej albo społecznie akceptowalne. Samokontrola jest tańsza i skuteczniejsza niż nadzór. Nie wymaga zasobów, nie budzi sprzeciwu. Działa nawet wtedy, gdy nikt nie patrzy. W tym mechanizmie nie chodzi o strach przed karą, ale o strach przed wykluczeniem, niezrozumieniem albo utratą akceptacji. To subtelna, ale bardzo silna motywacja. Człowiek, który sam się ogranicza, rzadko postrzega to jako formę kontroli. Widzi to raczej jako rozsądek, ostrożność albo dojrzałość. A to sprawia, że mechanizm staje się niemal niewidzialny. Dlaczego to nie jest spisek? Łatwo jest uwierzyć, że za wszystkimi tymi procesami stoi jeden plan, jedna grupa albo jeden ośrodek decyzyjny. Taka wizja daje poczucie porządku. Pozwala wskazać winnego, upraszcza rzeczywistość. Problem w tym, że rzeczywistość rzadko działa w ten sposób. Większość mechanizmów, o których mówimy, nie została zaprojektowana w jednym miejscu. Wyłoniły się stopniowo, jako efekt połączenia technologii, psychologii i ekonomii uwagi. To nie jest spisek. To system naczyń połączonych, w którym każdy element wzmacnia pozostałe. Bez centralnego sterowania, bez jednego celu, ale z bardzo realnymi skutkami. Zrozumienie tego jest kluczowe, bo pozwala odejść od myślenia w kategoriach wroga i skupić się na procesach. A procesy można analizować, można je obserwować i można się wobec nich pozycjonować. Co można z tym zrobić? Nie ma prostych rozwiązań. I to jest ważne, żeby to jasno powiedzieć. Nie da się całkowicie wyjść z systemu. Nie da się być całkowicie niezależnym od wpływu.
Ale da się zmienić sposób uczestnictwa. Pierwszym krokiem jest uważność. Zauważanie momentów, w których reagujesz automatycznie. Zauważanie, co przyciąga Twoją uwagę i dlaczego. Zauważanie, kiedy komfort zastępuje refleksję. Drugim krokiem jest spowolnienie, nawet minimalne. Przerwa między bodźcem a reakcją zmienia bardzo wiele. Daje przestrzeń na wybór. Trzecim krokiem jest rozmowa. Nie reakcja, nie konflikt. Rozmowa, która pozwala wrócić do języka opisu zamiast języka etykiet. To niewielkie rzeczy, ale właśnie one budują odporność na ciche mechanizmy wpływu. Najskuteczniejsze systemy kontroli nie wyglądają jak kontrola. Wyglądają jak normalne życie, jak wygoda, jak coś, do czego można się przyzwyczaić, bo wszyscy tak funkcjonują. Nie potrzebują przemocy, nie potrzebują strachu. Wystarczy, że działają wystarczająco długo i wystarczająco cicho. Ten film nie miał na celu straszyć ani wskazywać winnych. Miał pokazać proces, mechanizm, sposób, w jaki środowisko wpływa na myślenie, uwagę i decyzje, często bez naszej świadomości. Jeśli po tym materiale choć raz zatrzymasz się przed automatyczną reakcją, jeśli choć raz zadasz sobie pytanie, dlaczego coś wydaje się naturalne, to znaczy, że osiągnęliśmy cel. Ten kanał nie obiecuje prostych odpowiedzi. Obiecuje uważność. A uważność to pierwszy krok do realnego wyboru. Jeśli chcesz wracać do takich analiz, zasubskrybuj kanał. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, zostaw polubienie. A jeśli uważasz, że komuś innemu też może pomóc spojrzeć na rzeczywistość spokojniej i głębiej, udostępnij go dalej. I na sam koniec, zawsze to samo zdanie. Świadomość nie daje kontroli, daje wybór.